Siema widzowie, to jest następny odcinek na moim kanale, a dzisiaj gramy w Fortnite'a, ale na padzie. <clears throat> Wiem, będzie to trochę ciekawe, ale też trochę nie. Zagramy sobie z budowaniem. Na padzie oczywiście. Niestety nie mogę zrobić handcama, bo nie mam jak. Więc po prostu będziecie mogli patrzeć, jak gram. Wiem, przepraszam, ale no, na serio nie mogę zrobić handcama, bo nie wiem jak. Niestety. Może jeszcze później jakoś, nie wiem, tak za miesiąc, dwa może zrobię, jak gram na padzie z handcamem, ale to może powiem. Bo nie jestem pewien. Ale przepraszam za was. Dobra, więc już jesteśmy w meczu. Wybieramy to. Dobra, gdzie możemy polecieć? Czekajcie, sobie dam po polsku grę. Zapisz. Dobra, biegniemy tutaj. I tacy serio. Gdzie możemy... Co jest drift? To jest drift? Tym ma drifta, nie mogę. Chwila, jak tutaj leci, to ja wezmę, polecę. A karkołomne, będzie jeden lub dwa meczyki. To widzimy się, jak przylecę już na karkołomne. Dobra, już lecę na karkołomne. Właśnie już jestem obok karkołomnych, więc już lecimy na nie. Co? Czy mi się wydawało, czy tam był tam właśnie ten drift? Muszę szybko... Kurde, nie wróciłem do żadnego budynku, lecę tam. Wiem, że tutaj coś jest. Ja też szczerze... <gasps> Wiem, co tutaj jest, byłem tu raz i tu są dobre itemy. Patrzcie. Mam tutaj snajperkę i lód. Fioletowe, fioletowe. Niebieskie. Dobrze, zabiłem go. Szybko biorę. Tu i uciekam. Tutaj teraz. Ja na padzie nie jestem niestety aż taki bardzo dobry, ale jestem, trochę jestem.
Teraz dobra, nie żartuję. Ja, czy mi się wydawało? Bo tu jest ta opa skrzynia chyba. Gdzieś. Otwieram. Nie wiem. Kałach wyleciała tam. Kałacha ja nie chcę. Siema. Cześć. Dobrze, zabiję go. Co on tu miał? Grapplera se wezmę na pewno. Zaraz biorę jego kotwiczkę. Ty, ja w tym domku w ogóle byłem chyba. Nie, ja byłem w tym obok, tak. Amunicję sobie zbiorę. Ile mam w ogóle golda? 1400. 2 kila mam. Do końca filmiku może pokażę moje ustawienie na padzie. Ale nie wiem, może. Gdzieś mi dostrzelają. Już wiem skąd. Sorry za to, ale nie umiem go trafić, bo ja za snajper na padzie taki se jestem. Dostał. Ale nie aż taki se, jak myślałem. No nie, no bot do mnie strzela. No i jeszcze typ do mnie pewnie strzela, nie? To dalej ten bot. No głupi bot. Jakiś. No dobra, zabiję tego bota. Teraz idę na dalej. Tutaj wchodzimy. Nie ma żadnej skrzynki. Idziemy. Pyk. Gdzie on gdzieś tutaj jest jeszcze? W karkołomnym.
Dobrze, zabiję go. Se wezmę jabłko. Nie, mój grappler. Teraz. Czy coś tutaj jeszcze jest? No chyba nie. Dobra, idziemy dalej. Ktoś mnie ogląda w ogóle. Dobra, idziemy. W ogóle się nagrywa? Nagrywa, no oczywiście. Poczekajcie, muszę myszką tak to. Dobra. Co to będzie? To jest ten słoik czy wyspa? Czekajcie. A nie wiem. A to jest to, żebym wiedział, żebym miał synoptyka. Dobra, idę. Nie wiem, idę na medalion w sumie. O, ktoś tam jest, ktoś tam jest. To zastrzelę go, bo pewnie się nie rusza. Nie trafiłem. Dobrze, szybko. Uciekam. Leczę się tu. Ło matko, i ja prawie zginąłem. Dobra. No pociąg szybko. Ło.
Ja prawie tam zginąłem. Przy najbliższej stacji ja wysiadam. Pierwszy raz w tym meczu fulla będę miał. To biorę tą pompę. Nie. No. Sebanti wezmę i idę do niego. Widzowie, wy to widzieliście. I miałem ile HP, się uleczyłem. Prawie znowu zginąłem. Ja nie wiem, jak ja to robię, widzowie. Ja w ogóle na karkołomne koleje wracam przecież. Nie wiem nawet, gdzie ja chodzę. Widziałem tam go. Trafiłem, kurde. Jest możliwe, że on jest dobry, bo ma skina z karnetu. Ale jest to tylko możliwe. To nie był on! Ja to po co ja go zabiję? A w sumie no może lepiej. Zabiję go chociaż. Mam więcej killi, o. Kurde, nie doleciałem. Gdzie ta osoba jest? Nie mam żadnego lecz... O, już wiem. Ja w ogóle poleciałem na karkołomne kijo. Potem poszedłem tu, tu i tu. I teraz tu i tu teraz wracam. Nie mogę.
Może zaraz sobie Mantis zlikwiduję. Nie, ginę, ginę. Dobra, ten ktoś jest na serio dobry. To nie jest w ogóle mój cel. To jest mój cel, aha. Dobra, no to z tego odcinka to na tyle. Jedna gra, bo długo strasznie było. No to pa, widzowie. Widzimy się w następnym odcinku.